Siemanko widzowie, dzisiaj jemy najbardziej słonego <laughs> co na świecie.
Siemanko widzowie, czekaj, czekaj.
Tu jest e, Kuba, to ci ten starszy brat, co nagrywa koks piosenki.
Siemanko, to jestem ja.
Kurde!
Zobaczymy, co to po człowieku. Załóż rękawiczki.
Do. Weź pomóż mi założyć.
Mm. Przecież widać, z której strony jest kciuk. Ale dobrze, dobrze ci idzie. A to nie są dwie?
Mm, nie.
To jed jedną tylko się zakłada?
Tak. Bo jedną ręką trzeba jeść.
Put on glove. Czekaj, ja też, ja też, ja mam rękawiczki swoje, czekaj moment.
Weź.
Trochę szybciej to wychodzi, bo ja wiesz, na studiach dużo zakładam. Jest, mam moją też w czarnym kolorze, znalazłem. Ty masz trochę za krótkie palce, no więc.
Dobra, to będzie tak. Będzie dobrze.
Potrafisz robić? Poka. Tu masz, tu masz palec, tu masz.
Tu mam dwa.
No i teraz to przez to, czy tu masz rękę spoconą? To jest proste. Założyć Ignasiowi rękawiczkę tego typu.
Dobra, zostaw resztę.
W każdym razie ostrożnie trzeba to otworzyć.
Dobra, otwieramy to. Weź nożyczki lepiej.
Nie, ja tu mam.
A to weź.
Tutaj można pociągnąć.
Ja się boję aż.
Trzeba zobacz.
Ale w majtek tego.
Chip. Salt chips. O.
Lip? Oh my god.
Mhm. Dobra.
Ajajaj.
Ostrożnie trzeba to otwierać.
Żeby nie wyleciało nam nigdzie. Bo... Jest!
O matko jedyna.
<laughs> No, wy nie chcecie te... Jakby co, to my... To tam jeszcze był hot chips, ale ja bym tego nie zjadł.
O Jezu, czekaj, tu patrz, tu jakiś proszek z niego spadł.
Eee, w Dirzie to kupiliśmy.
No zobacz, zobacz, zobacz. Jest skupienie, słabe światło, bo mamy wieczór, ale widać.
Jemy to.
O matko, co pogryzie? Czy to jest proszek tam?
Dobra, ja kawałek daj.
I co?
Dobra. Mało, a jak to ugryziemy, to...
No weź mały gryzek. O, ale się posypało. <laughs>
Zrobiło mi mordę!
Nie mów tak, kurde. Ile ty masz lat? Koleżko. <laughs>
Weź tego chipsa. Ble.
Daj, daj, daj. O, bo się z niego sypie, to wszystko słone, to będzie wszędzie. Ty. Rękawiczki zakładamy, a to...
Będziemy musieli to sprzątać.
Jest faktycznie w środku prawdziwy chips. Tego jak mnie się ugryzł, to jest tyle, to jest właśnie tej posypki. Sobie inną stronę ugryza.
Ej, weź te mleko. Mamy mleko. Ty takiego gryza? <laughs> Mleko tu mam! Odkręcaj to. Weź to mleko, ty pierwszy.
Dam radę.
Ja to połknąłem też. Jest takie słone.
O człowieku.
O co?
Ah.
Mówiłem! My musimy to całego zjeść. My nie damy rady.
Weź gryza takiego jak ja. Może troszkę mniejszego. Gryź. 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 Normalnie na język. Nie. <laughs> Bardzo dobre, nie? Gdzie mlekiem? To nie wiem, czy nie lepiej wodą, bo mleko to jest na ostre, kolego. Z mlekiem słone, ale to będzie zgogo. Mamo! A chcesz może chipsa ten?
Spróbować?
Nie, bo to jest jeden za dwadzieścia pięć złotych.
Jak jeden?
Taki, ale li, może nie wiem, albo liźni kawałek, albo coś tak słone. Kawalątek tylko ze zoba.
Jezu, i to dwadzieścia pięć złotych?
My musimy to całe zjeść. A ty dalej nagrywasz?
Wziąłem, tak, wziąłem taki kawałek. Jakiego gryza wziąłem? Pa, takiego gryza, nie?
No.
Z tego trójkąta tak mnie skrzywiło.
To wyobraź sobie, to wyobraź sobie, jakbyśmy musieli kupić hot chipsa.
I jakie ma...
To ty sobie wyobraź.
Oho.
Jakbyśmy kupili hot chipsa.
A ty nie jesteś ośliniony?
Nie, to od tego chipsa.
Matko jedyna. No nie, no ja, to, ja jeszcze gryza mogę wziąć, ale... O Jezus.
Tutaj masz wodę. Ja lepiej będę ją uzupełniał.
Drodzy widzowie.
Nie wylejesz. Nie wylałeś. To się posprząta.
No.
U din din din. Aj, widzowie, to jest zasłona.
No Ignaś trochę się cyka chyba, więc ja tutaj...
Tylko nie zjedz całego tego chipsa. Przepraszam. Nie! Ty to... Ci to wykrzywi e, twarz. Czy to... Ty to zjadłeś? Nie, dobra, uff. Aż mi się...
Le.
Zawodnik. Dobra.
Zapraszam do jedzenia, bo już kurde mi tej soli starczy, ja pierdzielę. Słone, człowieku.
Jemy!
No. Większego, większego tego gryza. Pokaż, pokaż się do kamery, pokaż się do kamery, jak je. <laughs> Gryź, gryź i musisz przełknąć normalnie, zjeść, mówię, bez wypluwania. Nie.
Nie.
Dobre, nie?
Koniec.
No właśnie, tu mówię ten. <laughs>
Ja ścianki mam.
Stawimy dla taty, co? Nagrasz jeszcze taty reakcję.
Mhm.
<laughs>
Widzowie, właśnie wróciliśmy po lekkiej przerwie. To pierwszy ja.
Dokładnie, otóż tata nie chciał brać udziału w tym wideo.
A więc
Zostało nam troszkę, podzieliliśmy to na pół, w miarę pół.
ja się trochę boję to jeść.
Kawałki takie, tu musi być na widoku.
A to czekaj.
Koleżko, jak będziesz jadł, bo tam musi być widać twoją minę i moją też będzie widać.
Nie, matko, ja...
Ja mam już w ręku.
Weź szklankę wody.
Bierz do ręki.
Dobra. E, to z rękawiczki oczywiście.
No, tak i co? I na trzy. Ra-
Trzy. Albo ty.
<laughs>
<laughs> Albo ty.
Dobra. To y, raz, dwa, trzy.
Mm-mm. Ja to muszę wypchnąć.
Połknąć musisz.
A nie!
Dasz radę. No, drzwi były zamknięte akurat. Patrz, uda, udało ci się. To, to był właśnie challenge. Challenge nie mogą być proste. Udało się. Młode pokolenie, jest dla nas szansa. Dokładnie, wytrzymał tą słoność. Jakby ktoś z solniczką na język. Tak.
I woda.
Tak, kurde, z dwie łyżki stołowe, nie? Ja pierdzielę. Kończymy, bo tata się czai w galotach.
Nie, dobra. Jeszcze tatuaż musimy im pokazać, jak robimy. To jest tatuaż? A to co?
Słucham.
A to co to jest?
My mamy Lego do skończenia.
A to co to jest? Papierek.
Papierek.
Papierek to jest, widzowie, a to tatuaż, który może zrobimy.
Musisz pomału, bo widzowie, żeby zobaczyli, że to jest papierek.
To jest papierek.
Bardzo dobre.
Mm.
A.
Polecam dodawać zamiast kostki rosołowej.
Nie!
Tylko, tylko zawsze zakładajcie rękawiczki.
Niesamowite.
I, i chwytajcie rękawiczką ten chips, bo inaczej jakbyście se ręce do oka włożyli.
Dokładnie. Tak, nie, nie dotykajcie rękawiczkami twarzy.
Właśnie. No właśnie.
Ja bym nie chciał mieć takiego słonego oka. Ignacy.
Widzowie, składamy z nimi, składamy z nimi Lego?
Udało nam się. Sami poskładamy. Ja dziękuję bardzo. Ech.